Cześć jesieniary! Dzisiaj zapraszam Was na przegląd trendów jesieni tego roku. Zobacz, co będziemy nosić, jakie kolory, jakie zdobienia, na co na paznokciach postawić w tym sezonie. Cześć, witaj serdecznie na kanale Lakierowniczka. Ja jestem Magda i dzisiaj zapraszam Ciebie na przegląd trendów jesieni w przełożeniu na nasze dłonie, na nasze paznokcie. Taki film powstał już rok temu i bardzo Wam się spodobał. Zostawię Wam na dole do niego link, dlatego też postanowiłam zrobić nowe trendy, a te poprzednie w części są nadal aktualne, więc możesz tam zajrzeć, znajdziesz tam ogrom fajnych klasyków. Piękne brązy, borda, granaty butelkowe, zielenie. A dzisiaj zapraszam Ciebie na przegląd aktualny, czyli te trendy, które mamy modne w tym roku, w tych kolekcjach, które są nowe w tym sezonie, które w ostatnim czasie pojawiły się na rynku. Trendy sezonu od dłuższego czasu łączą się też z fajnymi promocjami i kuponami rabatowymi, dlatego koniecznie zajrzyj do opisu, dlatego że znajdziesz tam kody na bardzo dużą ilość produktów, które obejrzysz w dzisiejszym filmie. Między innymi na produkty marki Semilac, Neonail, YOSHI, na moje szkolenia online. To też jest fajny moment, żeby zacząć i postawić na rozwój samego siebie, na produkty YennPRO, więc cała lista kodów rabatowych znajdzie się na dole w opisie i tam też wypiszę Wam produkty, które dzisiejszego dnia będę przedstawiać. Przechodzimy do trendów, zaczniemy od kolorów, a w drugim kroku przejdziemy do zdobień. Chociaż w takim generalnym trendzie tych zdobień i tych błysków jest bardzo mało. Raczej są to po prostu takie klasyczne, kremowe, piękne kolory. Ale jak kolory, to jest kilka nietypowych propozycji. Jak zdobienia, to bardzo mocne. Zaczynamy od kolorów i moim numerem jeden nad sezon, ten sezon jesienny, zaznaczam moim, dlatego że pamiętaj, że jest to film Trendy roku moim okiem, więc zawsze jest tutaj troszkę możliwość tego, że Ty odczuwasz te trendy inaczej. Ale w moim odczuciu numerem jeden na ten sezon jest kolor zieleni oliwkowej, delikatnej, który mam aktualnie na dłoniach. Piękny kolor, nietypowy. Jego wyjątkowością jest też to, że on w trendach, w nowościach pojawia się tak naprawdę pierwszy raz. Oczywiście takie kolory były już na rynku, ale żeby on tak mocno się wybił i tak bardzo zachwycił, doszedł do tak dużej popularności, to jest zdecydowanie pierwszy raz i jego idealnym odwzorowaniem jest kolor Semilac o nazwie Matcha Latte numer sześćset pięćdziesiąt dziewięć. To jest kolor, który aktualnie noszę na dłoniach w towarzystwie Frencha, do czego jeszcze przejdziemy.
Piękny, oliwkowy, delikatny zielony. Bardzo zbliżony kolor znalazłam w najnowszej kolekcji marki Excellent Pro i jest to kolor o numerze czterdzieści. W tym trendzie oliwki pojawia się też drugi z kolekcji Semilaca, jest to numer sześćset pięćdziesiąt osiem i nazywa się Serge Smoke i jest on tą oliwką, ale bardziej przyszarzałą, delikatniejszą. I taki kolor uważam, że też będzie bardzo popularny, będzie pięknie się prezentować. Jeżeli chcesz znaleźć też fajne zielenie, zajrzyj sobie do marki EM nail. Oni niedawno wypuścili całą kolekcję zieleni. Wśród nich znajdziesz numer sto siedemdziesiąt jeden, który jest tą oliwką troszkę bardziej taką zgnitą, a numer sto siedemdziesiąt dwa jest znów podobny do tego drugiego Semilaka, czyli taki chłodniejszy, bardziej szaro-zielony, ale jako trend pierwszy, y, wyznaczam oliwkową zieleń. Teraz przechodzimy na brązy i drugi kolor to jest odcień koloru brązowego, ale taki ciemny, czekoladowy, mocny. Uwielbiam taki brąz i moje poszukiwania ideału nadal trwają. Aktualnie mam bardzo ładne brązy, czyli trzysta pięć kolor marki YennPRO. Fajny, ciemny odcień brązu. trzysta czternaście, czyli jeszcze ciemniejszy, chłodniejszy znacznie brąz i ten znacznie bardziej wpasuje się w aktualny trend. Mam jeszcze Fox Spectrum sto dziewiętnaście i to jest kolor brązu, ale on już pada troszkę w bordo, taki cieplejszy brąz. A wśród nowych kolekcji mi, y, bardzo spodobał się też z marki Excellent Pro Color. On ma numer zero siedemdziesiąt jeden i taki idealny brąz. Właśnie takiego czegoś szukałam. Ale wpadł mi w oko również kolekcja marki P B Nails i tam znalazłam taki kolor, który nazywa się Cynamon. W marce Semilac w tej serii Pro pojawił się Bronze Bliss, czyli kolor o numerze zero dziewięćdziesiąt dziewięć i to też jest taki ciemny, czekoladowy. Marka Słowianka wprowadziła dwie piękne czekoladki i to jest czterysta dziewięćdziesiąt dziewięć Sweet Chocolate i pięćset Dark Chocolate. Jeszcze zapisałam sobie jeden przypadek, czyli marka Indigo, kolor Lucifer, to jest z tej nowej kolekcji, e, Harry Potterowej z, e, właśnie marki Indigo. I mam tu jeszcze kolor z marki Palu, to jest kolekcja, e, Tbilisi i tam też na końcu ten numer, e, T B zero osiem, to jest ta taka ciemna czekolada. Więc zobaczcie, że w większości kolekcji jesiennych, tego sezonowych, tych nowych, tegorocznych, jest taka czekoladka. Więc to podkreśla fakt, że faktycznie ten czekoladowy, ciemny brąz w tym sezonie trzeba mieć. On pięknie się komponuje z tą oliwką. Trzeci kolor to są odcienie brązu w wersji karmelowej, czyli dużo jaśniejsze, cieplejsze, rozbielone, które będą mieć dwa oblicza, takiego klasycznego karmelu i takiego złotego z efektem flesza, o którym zaraz powiem.
I z tymi karmelowymi jest, słuchajcie, tak, że trzeba na nie troszkę uważać, dlatego że nie każdemu będzie ten karmel na dłoniach dobrze leżeć. Nie do każdej karnacji, nie do każdej dłoni. Warto te karmelowe kolory sobie przymierzyć. Ale jak już podpasują, to zdecydowanie będziecie zadowolone z nich w tym sezonie. I ja taki karmelowy kupiłam w tym sezonie marki YOSHI, to jest kolor sto trzydzieści sześć Nomad Journey z nowej kolekcji Free Spirit. I to jest właśnie taki typowy karmelowy, to jest idealnie ten odcień, który miałam na myśli. Taki odcień karmelowy. Mam też marki YennPRO kolor numer trzysta cztery i to jest odcień, który jest troszkę od niego jaśniejszy i minimalnie chłodny, ale również pięknie się wpasowuje w ten trend. Ale wśród nowych kolekcji macie również bardzo dużo takich karmelowych kolorów. Nails Company kolor o nazwie Triumph. Mamy następnie Semilac Professional tą serię i tam jest kolor o numerze P zero dziewięćdziesiąt siedem Hazelnut Hack. I to jest właśnie taki ciepły, karmelowy odcień. Indigo w tej nowej kolekcji ma kolor o nazwie Nostradama i to jest odcień właśnie taki karmelowy. I piękny karmelowy kolor ma również Semilac w swojej kolekcji Wellbeing, czyli to jest ta kolekcja, która, przyznam szczerze, jest jedną z najładniejszych, najbardziej mi się podobających i to jest kolor o numerze sześćset pięćdziesiąt trzy. I ja przy tych karmelowych kolorach wspominałam jeszcze o tym karmelowym złocie, dlatego że ja w kalendarzu adwentowym tamtego roku miałam taki kolor marki Neonail o nazwie It's For You. I to jest właśnie odcień takiego karmelowo-chłodnego złota z efektem flash. I on na paznokciach mnie zachwycał i Was również, ale to był kolor bardziej limitowany, niedostępny. A teraz w podobnych odcieniach, bo jeden jest troszkę jaśniejszy, drugi troszkę ciemniejszy, takie kolory ma właśnie marka Semilac w tej nowej kolekcji i to jest numer sześćset pięćdziesiąt cztery, czyli idealny karmelowy kolor z holo flashową, z flashową drobinką. Jest też sześćset pięćdziesiąt siedem, to jest taki delikatniejszy, bardziej już beżowy odcień, ale one oba zdecydowanie zasługują, żeby tutaj o nich wspomnieć. Czwarty kolor w trendzie to jest bordo. I na bordowe kolory też jest ogromny boom, jest ich ogrom, a ja u siebie mam jeden, z którego jestem zadowolona, dlatego będę na borda polować w tym sezonie i kilka z nich zamierzam zamówić. U mnie jest to kolor Spectrum z Foxa sto osiemnaście i to jest kolor, który już mam od zeszłego sezonu, a na nowy sezon planuję sobie wybrać albo Excellent Pro kolor o numerze zero siedemdziesiąt pięć. Wygląda na perfekcyjne bordo, czyli ciemna czerwień z małą kropelką brązu.
Podoba mi się też z tej serii Semilaca Professional P zero dziewięćdziesiąt osiem Cherry Glaze, bardzo fajny odcień bordo. Słowianka czterysta dziewięćdziesiąt siedem Black Sherry, też bardzo ładny odcień bordowego i zanotowałam sobie też markę Neonail Color Joy in the Every Moment, ale marka Neonail wrzuciła mega fajny na swoim profilu na Insta przegląd ich odcieni bordowych, więc możecie sobie tam zajrzeć, bo tak naprawdę tam wybrałabym co najmniej pięć. A jest fajnie, bo jak leci Ci jeden za drugim, robiony w jednym świetle, pod jednym kątem, to jesteś w stanie sobie fajnie porównać, który jest ciemniejszy, jaśniejszy, bardziej wpadający w brąz, bardziej w śliwkę, więc te kolory można sobie tam dokładnie przejrzeć. Piąty kolor w trendach to jest kolor, który pojawi się w jednej sztuce, bo nie znalazłam go więcej, ale on bardzo fajnie w te trendy się wpasowuje, będzie pięknie do nich pasować. I to jest odcień musztardowy, czyli coś, co teoretycznie pojawia się co jesień, ale w odcieniu oliwkowym. Taki troszkę podgnity. I ja mam tutaj Semilac sześćset sześćdziesiąt Honey Ritual, bardzo fajny, chłodno-oliwkowa musztarda. Piękny kolor, bardzo dobrze komponuje się z całą resztą kolorów. I jako szósty kolor dodałam tutaj kolor, który jest niepozorny, niby nie rzuca się w oczy, nie do końca jest w tych trendach jesieni, nie pasuje do reszty moim zdaniem, ale przejawia się w większości kolekcji i jest to odcień różu, brudnego, takiego stonowanego, przyszarzałego. To jest kolor, który ja uwielbiam przez cały rok i on też od razu zwrócił moją uwagę, ale zobaczycie, że jest ich po prostu ogrom. Ja u siebie mam z nowej kolekcji YOSHI kolor sto trzydzieści dwa Desert Rose, idealny odcień właśnie takiego brudnego różu, ale mam też z poprzedniego sezonu markę Moira kolor numer sto, markę Cabos kolor numer dziewięć Dirty Rose i marka Fox Spectrum kolor numer zero osiemdziesiąt siedem. Więc tych kolorów jest sporo, ale w tych nowych kolekcjach oprócz tego koloru YOSHI znajdziecie też taki piękny, przybrudzony w kolekcjach P B Nails. I tak naprawdę mogłabym tu wymienić całą ich kolekcję, która nazywa się Mindset, bo ona jest cała w takich odcieniach przybrudzonego, trochę wpadający w róż, trochę w brąz, trochę w karmel, więc tak naprawdę cała ta kolekcja jest w trendach, mało tego, ona w połowie jest z efektem flash. Mogłabym też wymienić markę Mistero Milano i oni wprowadzili kolekcję o nazwie Sweet Fall i to jest kolekcja, która też w całości mogłaby się wpisać w ten trend, bo tam są takie przygaszone kolory.
Trochę różowe, trochę w bordo, trochę w brąz, ale krążą koło tego brudnego różu. Więc jak widzicie, tych kolekcji, tego odcienia jest bardzo dużo. Mamy też markę Palu, kolekcja Tbilisi. Praktycznie cała składa się właśnie z odcieni przygaszanego różu, lekko wpadającego w brąz, taka mieszanka odcieni, ale naprawdę w większości można by powiedzieć, że krąży dookoła tych kolorów, więc ten brudny róż cały czas się przejawia. Siódmy punkt, który zanotowałam sobie jako kolor, a już takim przejściem do zdobień, taki pierwszy krok, bo jak wspominałam, zdobień to tu za wiele w tym sezonie nie będzie, ale przy tym całym stonowaniu, bo zobaczcie, że tam w ogóle nie ma złota, nie ma błysku, nie ma brokatu, ale jest utrzymujący się efekt flash, czyli te drobinki, które mocno odbijają y, takie sztuczne oświetlenie i w jesiennych kolorach wyglądam bardzo ciekawie. Dlatego, że te flashowe drobinki mają chłodny odcień, taki bardziej srebrzysty. I w tych ciepłych, ciemnych kolorach one wyglądają po prostu bardzo ciekawie i nadają dwa takie oblicza. I ja właśnie mam teraz na stopach kolor brązowy, ciemnobrązowy z Neonail i on też jest z kalendarza adwentowego. Nazywał się But First Presents. Mocny, ciemny brąz, ale z efektem flash. I on ma dwa oblicza, bo w dzień wygląda jak ciemny, czekoladowy brąz, a gdy pojawia się sztuczne oświetlenie, to robi się srebrzysty i intensywny. I wśród nowych kolekcji ten flash bardzo często się przewija. Mamy kolekcję marki P B Nails, nazywa się Flashback i tam mamy sześć kolorów, wszystkie z efektem flash. I mamy takie bakłażanowe, fioletowe, ale też bardziej wpadające w odcień brązu. Dwa semilaki z tej najnowszej kolekcji Wellbeing, które też mają piękny efekt flash, dodatkowo mają kolor taki chłodno-beżowy i ten karmelowy, więc pięknie to uzupełnia. Mamy też w kolekcji Mindset od P B Nails trzy kolory ze flashem, czyli mamy trzy tradycyjne, a trzy drobinkowe. E, więc tych fleszy przewija się sporo i one cały czas będą modne i swoją drogą nadal nie mam topu z efektem flash, a mówię o tym już chyba po raz trzeci, więc macie już kolory, które będą najbardziej trendy w tym sezonie. Oliwka, czekoladowy brąz, karmelowy brąz, bordowy, musztardowy w oliwkowym odcieniu, brudny róż i zaraz za nim efekt flash. Jeżeli chodzi o kolekcję, moje serce w tym sezonie skradł Semilac kolekcją Wellbeing. Cała mi się podoba, dosłownie cała. I w niej jest ogrom trendów i ta kolekcja Professional Semilaka też, mając pięć kolorów, aż trzy pojawiły się w trendach. Marka YOSHI, kolekcja Free Spirit, również bardzo w trendach, bardzo w moich klimatach.
Z P B Nails dwie kolekcje, Flashback i Mindset, obie w trendach i obie bardzo ładne. Słowianka, kolekcja Wild Village, naprawdę też bardzo fajnie wpisała się w trendy i moim zdaniem te kolekcje właściwie w całości mogłyby reprezentować trendy tego sezonu. Ale co ze zdobieniami? No mamy ten flash i co dalej? Jeżeli chodzi o zdobienia, bardzo delikatnie, dlatego powiem o dwóch płytkach. Pierwsza płytka to numer sto czternaście marki Moira, nazywa się Free Falling. Moim zdaniem jest to ich najładniejsza jesienna płytka. Mówiłam o niej w zeszłym roku i pewnie za rok też powiem, bo ona po prostu ma idealne jesienne motywy. Ale dołożyłam w tym sezonie ze względu na tą delikatność płytkę, która moim zdaniem będzie też fajna przez cały rok, czyli numer siedemdziesiąt dziewięć Green Leaves i to jest płytka, która ma już motywy bardziej liściaste, subtelne, delikatne, małe. Co ważne, te, część tych wzorów ma swoje odbicia lustrzane, dzięki temu możecie robić je symetryczne odbicie na obu dłoniach. To też jest ważne przy takich subtelnych, delikatnych zdobieniach. Następny trend. Uwaga, uwaga. Panterka wraca na salony. I to z dużym przytupem i przy tym delikatnych kolorach, bez zdobień, bez e, jakichś błysków, takich subtelnych, mamy bach, panterę. I z panterką to jest tak, że ona zawsze dla mnie jest na pograniczu bycia modną, taką w smaku, taką, taką elegancką, taką idealnie dopasowaną, a na granicy takiego kiczu, przesady i takiej tandety. I z tą panterką właśnie tak jest, że ona później nie lubi takich kombinacji, więc jak już na paznokciach tą panterkę wprowadzamy, to fajnie ją połączyć z kolorami, które w niej występują, czyli z kolorem czarnym, z kolorem beżowym, z kolorem karmelowym. Fajnie ją po-, połączyć już z prostą formą i z małym detalem, czyli na przykład na jednym paznokciu, na dwóch paznokciach. W postaci Frencha może się pojawić panterka, może się pojawić tylko jakiś mały detal, element. Fajnie z matowym wykończeniem, on też troszkę tą panterkę uspokoi. Więc panterka jest, ja nie powiem, że jestem fanką, ani że nie jestem, gdzieś tam przemycona subtelnie też mi się podoba, szczególnie właśnie na paznokciach, bo paznokcie mogą być fajnym akcentem do całej stylizacji, właśnie takim panterkowym. I kolejny taki trend to jest French. I French na jesień, nie w takiej klasycznej wersji, chociaż też może być, bo zobaczcie, jak ja go fajnie wkomponowałam w trend koloru oliwkowego. I taki tradycyjny też może być, ale właśnie taki French w wersji jesiennej, czyli bordowy, czekoladowy, French w takim odcieniu bardziej karmelowym, French w panterkę, czyli te nietypowe odcienie Frenchy będą bardzo też w tym sezonie modne, gdzieś tam jako akcent, jako właśnie jeden, dwa paznokcie. Nie mamy mocnych zdobień, więc ten French będzie traktowany jako subtelne zdobienie i będzie się bardzo często przebijać, z czego ja się bardzo cieszę, bo jak wiecie, French ostatnio opanowałam do perfekcji, pokazałam Wam też, jak go opanować, a jeżeli ktoś z Was jeszcze ma problem z Frenchem, to zajrzyjcie do opisu, bo macie tam kod rabatowy na szkolenie z Frencha w trzech technikach: malowany schematem, konstrukcyjny na szablonie i konstrukcyjny w dual formie. Można korzystać z pakietu lub z pojedynczych szkoleń i opanować Frencha. I ostatni trend, który sobie zapisałam na ten sezon, na tą jesień, to są przezroczystości. I one są bardzo modne w stylizacjach i będą też modne na paznokciach. Ale tą przezroczystość ciężko czasami uzyskać w jesiennym klimacie, bo sama w sobie jest taka nudziakowa przezroczystość cały czas modna, ale taka chłodniejsza, jesienna przychodzi teraz i ona bardzo często jest utożsamiana ze zdobieniem typu rajstopki, czyli takiej szarości, takiego czarnego, półtransparentnego z jakimś dodatkowym elementem. I tutaj bardzo fajnie zagrała marka Słowianka, wprowadzając kolor numer czterysta dziewięćdziesiąt osiem Black Fishnet. I to jest odcień właśnie od razu umieszany, bo zawsze mieszałyśmy przezroczysty z czarnym, więc tu mamy od razu taki półtransparentny czarny z czarnymi drobinkami. I on od razu daje efekt przezroczystości tej rajstopki. Można na tym namalować małe zdobienie i mamy efekt wow. Dla ciekawostki powiem jeszcze o kolorze pięćset jeden Wild Tiger. To jest kolor, który ma bardziej odcień karmelowy z tą czarną drobinką i on ma być do motywów zwierzęcych, które są bardzo modne w tym sezonie, wprowadzony. E, I powiem Wam tak, widziałam go na ekranie i on na ekranie mi się nie podobał, bo wyglądał ani oliwka, ani musztarda, takie zgnite, ale w, jak przeglądałam właśnie, to Natalia wtedy mówiła, że ten kolor na kamerze w ogóle nie wygląda tak jak na żywo. Dlatego daję go Wam jako ciekawostkę, jak macie możliwość zobaczyć gdzieś go stacjonarnie albo ktoś zrobił dobre zdjęcie i będziecie widzieć, jak on wygląda, on może być ciekawy. I to już są w sumie wszystkie kolory. Możecie sobie oczywiście do tej listy trendów dopisać nudziaka, ale ja już go nie dodawałam, bo moim zdaniem jeżeli coś jest od trzech, czterech lat i to nie tylko jesień, ale cały rok po prostu noszone, to nie jest już trendem, tylko jest po prostu takim klasykiem. Nie wspominałam też tu o granacie, który przecież będziemy nosić jesienią, ale tej jesieni będzie go bardzo mało. Zobaczcie, nie było w żadnej kolekcji granatu.
Tak samo butelkowa zieleń, ona po prostu znikła. Tak jak w tamtym sezonie i dwa lata temu butelkowa zieleń pojawia się w każdej kolekcji, tak w tej po prostu się nie doszukałam albo pojedyncze egzemplarze. Te kolory nadal są. Oczywiście możecie je nosić, ale one nie są, powiedzmy, taki boom w tej chwili na nie nie trwa, nie ma takiej, takiej mocy. To już są wszystkie trendy tego sezonu. Daj koniecznie znać, który z nich podoba Ci się najbardziej. Ja przyznam szczerze, że jest to kolor oliwkowy, który noszę na dłoni i odcień tego ciemnego, czekoladowego brązu. Jeżeli chodzi o zdobienia, planuję nosić zdecydowanie Frencha w różnych wersjach, w różnych kombinacjach. I to są trendy, które mnie najbardziej się spodobały. Poszukam też sobie idealnego bordowego i może przekonam się do tego koloru. Jeżeli polecasz idealny bordowy albo idealny kolor na tą jesień, który się tu nie pojawił, to koniecznie dawaj znać w komentarzu. Mam nadzieję, że trendy przypadły Ci do gustu. Widzimy się niebawem w kolejnym filmie, a jeżeli chcesz więcej takich ciekawostek paznokciowych, to wpadaj na Instagram Lakierowniczka. Do zobaczenia.